Wszystkim, to znowu ja. Zaczynamy kolejny, znaczy zrobimy sobie jakiś odcineczek teraz z Rocketa, bo jest parę informacji o nowej aktualizacji, na, po której Rocket League przechodzi na free to play. Więc zacznijmy na początku od P C-ów może. Na P C-cie y, Rocket, y, Rocketa już nie będzie na Steamie dla osób, które go nie kupiły. Osoby, które kupiły na Steamie Rocketa, będą mogły sobie go usunąć, pobierać, cały czas grać, ale osoby, które go nie miały, to już w ogóle nie będzie, już w ogóle go nie będzie na Steamie. Rocket przechodzi na yy, bodajże kurwa, wy-, wyjebało mi z, uciekło mi z głowy. Na, o, na Epic Games przechodzi właśnie. Rocket przechodzi na Epic Games, więc teraz będzie tylko na Epicu dostępny praktycznie, na P C-tach. Yy, Podobno z tego, co słyszałem, ludzie, którzy grają na P S, tak jak ja, tak jak jest z wieloma grami free to play, nie będzie potrzebny P S Plus do grania w Rocketa. Więc to jest też duży plus do tego, bo w razie jakby się komuś P S Plus skończył, zawsze jak ma Rocketa, może sobie popykać w giereczkę ze znajomymi. Więc to jest dobry plus. Będzie darmowe tego lata. Rok za darmo, to nas nie obchodzi. Zaktualizowanie na turnieje. Przygotuj się na nowy sposób rywalizacji. Graj y, przeciwko innym w swojej randze. Czyli tutaj praktycznie się nic nie zmienia chyba. Zdominuj. Tu się na razie nie ma żadnych informacji. O, ulepszony system wyzwań. Czyli tak jakby... Kurwa, wkurwiamy ten telefon. Gówno mnie już wkurwia. Będzie mi się tu darła. Ulepszony system wyzwań. Czyli yy, jeśli macie wyzwania karnetowe do karnetu, żeby sobie wbijać lepszy poziom. Nie wiem, jak to do końca będzie działać. Nowe wyzwania tygodniowe i sezonowe, aby odblokować darmowe przedmioty. Aha, czyli prawdopodobnie będą jakieś przedmioty za to. Czyli chodzi o Rocket Passa na pewno. Więc tego do, do końca nie rozumiem. I tutaj jest najważniejsze. Dostajemy tak. Ludzie, którzy grali przed free to play, dostaniemy dwa takie same boosty, tylko że w innych kolorach.
D L C to są te z tego z bety chyba, te goldy. Nie jestem pewien do końca. Jakiś tam baner, którego nikt nie będzie używał. I to, czego dużo osób nie wie, to jest mm, tytuł. I dostajemy, fajnie by wyglądał, jakby się świecił jeszcze. Ale zamiast tych dwóch X-ów będzie no, data, y, kiedy zaczęliście, kiedy ktoś zaczął grać w Rocketa, czyli tak jak ja zacząłem w tym roku, to ja będę miał dwa tysiące dwudziesty. No i dostaniemy darmowe D L C, które yy, yy, czekajcie, tu są, o, samochody z D L C z logo Rocket League. Dostaniemy tak: Vulcan, Tryton, Odmenik, kurwa Masamune, Maruder, Esper i Poskoku. Nie wiem, co to są za auta, nie kojarzę ich w ogóle, więc nie wiem, nie wiem co w ogóle po szoku, nie wiem, czy to czasami nie jest, nie są wampiry, nie jest ten, nie jest to ten z wampirkami na efekcie pogolu. Podobno jeszcze ma dojść nowa ranga, ma być rozszerzone na poziomy rang, czyli tak jak jest teraz do Grand Championa, Grand Champion ma być podobno rozszerzony, ale to nie jest potwierdzone info, więc dużo osób niby tak mówi, dużo osób gada, ale wiecie, jak to jest z ludźmi. Hmm. Czy mój ekwipunek zostanie... A, i przen... Właśnie. Najważniejsza informacja. Podobno ma wejść trade międzyplatformowy. Znaczy na pewno jest, będzie coś takiego, że możesz sobie przenieść konto na przykład z P S a na Xboxa, albo z Xboxa na P C, albo z P C na P S, albo z P C na Xboxa. Więc nie wiem, bo prawdopodobnie dużo osób też to mówi, to nie jest jeszcze potwierdzone, czy to będzie, czy nie. Bo tak naprawdę nie ma żadnych informacji na temat y, yy, trade'ów międzyplatformowych. Czy mój ekwipunek zostanie przeniesiony do sklepu Epic Games Store? Hmm, ale z drugiej strony też, patrzcie to, na przykład białe Dieci na, znaczy białe, yy, białe Apexy na P C kosztują czterdzieści trzy tysiące bodajże. Nie jestem do końca pewny. A na P S-ie kosztują dziewięćdziesiąt trzy, prawie sto k już kosztują. Więc jeśli ma wyjść trade międzyplatformowy, to dużo osób, które mają E Q w pizdę warte, tak jak mój kolega na przykład, oni potracą na tym, bo ceny będą spadać albo rosną, rosnąć, zależy też jakie widełki obiorą mniej więcej, czy wszystko przejdzie na o, przepraszam, czy wszystko przejdzie na ceny P S A, Xboxa czy P C ta. Czy wyśrodkują to jakoś. Bo P S jest najdroższą platformą w Rockecie. Jest najdroższy rynek. Jest w pizdę drogich rzeczy. Z drugiej strony też byłoby nielogiczne, żeby zrobili coś takiego, że jak przenoszenie E Q, że możesz sobie przenieść konto z P S a na P C ta, na P C sobie kupić białe Dieci za czterdzieści trzy i wejść na P S a sprzedać je za dziewięćdziesiąt trzy. I to też by było trochę nielogiczne, moim zdaniem. Więc no w sumie to jest tyle, jak na razie, co do Rocketa. Na temat mojego bana nic nie wiadomo jeszcze. No, prawdopodobnie miesiąc i dopiero będę sobie mógł coś streamować. Więc dzięki wszystkim, że oglądaliście. Jeśli kogoś interesuje Rocket, to zostawcie łapki w górę, suby, jeśli napiszcie w komentarzu, jeśli zobaczę jakiś dobry odzew, to zacznę nagrywać odcinki, bo mam w planach nagrywania odcinków z Rocketa. I nie tylko, jeśli wrócę z powrotem do YouTube'a, wrócę z powrotem do P S A, postaram się właśnie zrobić jaką, jakąś serię z Rocketa. Więc jakieś, nie wiem, zlepki akcji fajnych, czy cokolwiek, więc jeśli chcecie, zostawcie łapki w górę, suby, napiszcie w komentarzu coś. No i do następnego, siema.